No siema mordo No jedziemy rozkurwić te, ten bank ile jest, tych, ile jest ochroniarzy w środku? W nas jest to samo, dobra jedziemy No to kurwa jedziemy Takuję na ręcznym pod Audi, biegają do środka czerwone kominiarki Podchodzę do kasy, komputer celuje w pysk i mówię habra, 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 ha bra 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 Wszyscy leżą na ziemi ze srani, ochraniarzowi krew leci z bani Borikson w rękach trzyma dynamit, wyjebał was kosmos, gang z Albanii Ściąga z tego męża dziewko złote okulary, bo mam takie same, zawsze chciałem mieć dwie pary Dawaj do kurwy, bo ci zejmę z bani, a ty skurwielu pokochajesz do Samary Ram-pam-pam-pam, jep-jep-jep, szuka Malibaby, gdzie on jest? Pytam I chory producent muzyczne pierdolnięcie Na mojej mordzie czerwona kominiara Płacz kurwo w funtach, złocie i dolarach Wsadzam w mordę karabin jakiejś babie To jest napad na bank, zaraz będzie po sprawie Jak ci się podoba mój czerwony kolor? Nie bój się nic, zaraz biorą cię na oją Nagle spada z kopytem byku Popek się wydziera w jakimś innym języku To jest ganga, Albani, krótka piłka Wódka, karabin, kokaina i siłka Pop przypadkowo strzelił komuś w łeb Ważne co samym. Nimi właśnie, rzeki prezentują Pychaminki Pysznie owocowe w wygodnym opakowaniu Pytułka, Wszyscy wyskakują silnik odpalony nasze audi ryczy Strzelam w powietrze ktoś ucieka po ulicy Wszyscy zakładnicy zostali w banku Siedzą pod ścianą u ze strachu Pista do dechy lecimy na full Niech żyje ganga na czele prób wszyscy producent, muzyczne pierwolnięcie